Cześć, witam, Marcin z tej strony, firma TeslaPV. Dzisiaj chciałbym z Państwem porozmawiać o jednostce do pracy całorocznej. Tutaj koło mnie model marki T C L, jest to BreezeIN dwa zero. Urządzenie stworzone do chłodzenia, ale także do grzania, ponieważ jest wyposażone w pakiet zimowy, czyli grzanie tacki, grzanie karteru sprężarki. Urządzenie w klasie energetycznej w chłodzeniu A z trzema plusami, w grzaniu A z dwoma plusami. Urządzenie to może pracować w trybie ogrzewania aż do temperatury minus dwudziestu pięciu stopni na zewnątrz. Urządzenie też wyposażone w elektroniczny zawór rozprężny, czyli zbudowane jak pompa ciepła. Zaraz coś więcej opowiem o wyposażeniu jednostki wewnętrznej, ponieważ dzisiaj ją rozbierzemy, zobaczymy, co ma w środku, a tymczasem zapraszam. Tutaj obudowa zewnętrzna, stal ocynkowana, malowana proszkowo. Bardzo fajnie to jest wykonane. Wymiennik w technologii Goldfin, na dole grzanie tacki, jest to grzałka tacki. Ci, ci, ci producenci stosują taką dużą grzałkę, jeśli chodzi o innych producentów, niektórzy stosują kabel grzewczy. Tutaj to urządzenie jest w stanie maksymalnie w trybie pracy ogrzewania pobierać tysiąc osiemset trzydzieści watów. Wcześniej wspomniałem, że ma tam moc około czterech kilowatów. Tu można zobaczyć wydajność maksymalna tego urządzenia w chłodzeniu to cztery kilowatowy, a prawie cztery i pół kilowata w grzaniu. trzy przecinek dziewięć to jest moc nominalna w ogrzewaniu, trzy pięćdziesiąt osiem w chłodzeniu. Jeśli chodzi o jednostkę wewnętrzną, też bardzo ciekawy design. Ma z boku taką strukturkę. Zaraz rozbierzemy tą jednostkę i coś więcej o niej powiemy, bo tak jak wspomniałem wcześniej, ma jonizator oraz lampę U V do dezynfekcji. Też do ogrzewania służy T C L. Ale wróćmy do tego urządzenia. Teraz coś więcej o jednostce wewnętrznej. Jednostka wewnętrzna wykonana bardzo fajnie, jakość plastików, nie można złego słowa o tym powiedzieć. Tutaj te żaluzje perforowane. Naprawdę ciekawe rozwiązanie.
Jeśli chodzi o wymiennik, to powłoka Goldfin. Tutaj mamy ten biały element to lampa U V, ten czarny element to jonizator. Plastik obudowy jednostki wewnętrznej też bardzo dobrej jakości. Tutaj informacja o lampie U V, jonizacji, a w tym miejscu tabliczka znamionowa. Jak wcześniej wspomniałem, moc maksymalna tego urządzenia to cztery i pół kilowata w grzaniu. Żaluzje poziome. Taka perforacja na nich też ładnie to wygląda. No i filtr siateczkowy oraz pilot, wyświetlacz z zintegrowanym modułem Wi-Fi. Podsumowując to urządzenie, zaproszę Państwa do subskrypcji naszego kanału, polajkowania tego filmu. Jeżeli szukają Państwo urządzenia, które oprócz tego, że bardzo fajnie chłodzi, dobrze też grzeje, ma klasę energetyczną A z dwoma plusami w ogrzewaniu, A z trzema plusami w chłodzeniu, zapraszamy do kontaktu z nami i skorzystaniu z naszej oferty. Nasz numer telefonu to pięćset czternaście pięćset dziesięć czterysta dziesięć. Zapraszamy też do odwiedzenia naszej witryny w w w kropka tesla p v kropka p l i do, do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję bardzo, cześć.